Witam wszystkich Państwa. Otóż, Szanowni Państwo, jest troszeczkę po czternastej, natomiast myślę, że zostanie nam ten studencki, akademicki poślizg wybaczony. Zacznijmy, jak to Rzymianie mawiali i czynili ab ovo. No więc ja na samym początku powinienem się przedstawić. Nazywam się Krzysztof Marcin Dąbrówka i służę tu dziś Państwu jako przewodniczący Zabrzańskiego Koła Kongresu Nowej Prawicy. Proszę Państwa, w ramach tej służby mam honor powitać tutaj na Gliwickim Rynku, w tym samym miejscu, w którym stał salwator cywilizacji łacińskiej, król Jan trzeci Sobieski, prezesa Kongresu Nowej Prawicy, pana Janusza Korwin-Mikkego. W dalszym ciągu chcę powitać pana wiceprezesa partii, a zarazem prezesa regionu śląsko-dąbrowskiego, pana Wiesława Lewickiego. Panu prezesowi towarzyszy pani wiceprezes regionu śląsko-dąbrowskiego, a zarazem prezes oddziału Katowice, pani Beata Banasiewicz. Witam także bardzo serdecznie pozostałych członków partii, sympatyków, przybyłych na dzisiejsze spotkanie dziennikarzy oraz oczywiście wszystkich gliwiczan. Nie ma co przedłużać, proszę Państwa, przejdźmy do meritum. Oddaję więc głos prezesowi Kongresu Nowej Prawicy, panu Januszowi Korwin-Mikkemu.
Proszę Państwa, nadchodzi czas zmian. Jeszcze lat temu dwadzieścia, piętnaście, dziesięć ludzie patrzyli na lewicę, powstawały tam jakieś lewicowe ruchy, Unie Pracy, P P S-y, prawda, coś takiego. Dzisiaj ich już nie ma, są w świecie historii. W tej chwili ludzie patrzą na Kongres Nowej Prawicy, ludzie patrzą na ruch pana Wiplera, ludzie patrzą na yy, ruch narodowy, prawda, yy, co rządy lewicy się kończą, bo są zbankrutowały. Lewica opiera się na chorych zasadach. Sto lat temu, proszę Państwa, biały człowiek rządził światem. Nasza cywilizacja była najlepsza na świecie. Myśmy dominowali, bo mieliśmy dobre zasady. Zasadyśmy odziedziczyli jeszcze po Chaldejczykach, po Żydach, chrześcijańskie zasady, greckie, rzymskie. Jakoś to się ułożyło, takie dobre zasady i ta cywilizacja rządziła światem.
Gdzieś tak sto lat temu pojawili się tak zwani intelektualiści, którzy zaczęli rozbijać stereotypy. Krótko mówiąc, wszystko to, co kiedyś było normalne, uważa się za nienormalne, a to, co kiedyś uważano za nienormalne, trzeba uważać za normalne. Zamiast obrazów gryzmoły, zamiast muzyki jakaś kakafonia nowoczesna, prawda? Zamiast polityki antypolityka, krótko mówiąc, wszystko odwrotnie niż do tej pory. Jakie są efekty? Ci ludzie dzisiaj rządzą. Od pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiątego ci ludzie formalnie już rządzą większością Europy. Mają imperium większe niż Imperium Rzymskie. I jaka jest sytuacja? Pod okupacją Unii Europejskiej Europa zdycha. Popatrzcie Państwo, jak ja to mówiłem dwadzieścia lat temu, to się ze mnie śmiano. Jak ja tłumaczyłem, tam rządzi banda złodziei i cwaniaków i maniaków, to się ze mnie śmiano. Czy ktoś dwadzieścia lat temu, nawet ja, ja nie wierzyłem w Unię Europejską, nie wierzyłem w Solidarność, to związek zawodowy przecież, ale nawet mnie nie przyszło do głowy, że po dwudziestu latach będę musiał z wolnego świata, czyli z Białorusi, przemycać żarówkę. To nawet mnie do głowy nie przyszło. Żyjemy w świecie, gdzie rządzą ludzie, może powiemy za chwilę, jacy są ludzie i dlaczego oni rządzą. Natomiast oni wszystko to, co jest normalne, nazywają nienormalne i odwrotnie. Taki dysydent sowiecki, Edward Kuzniecow, powiedział kiedyś, że socjalizm właściwie niewiele wymaga od człowieka. Wymaga tylko, żeby pokochał to, co normalny człowiek nienawidzi, znienawidził to, co normalny człowiek kocha i już można w socjalizmie żyć świetnie, kochać inaczej, prawda? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tylko tyle trzeba. Według zasad europejskich było na przykład, że kto nie pracuje, niech też nie je. Według zasad unijnych, czyli odwrotnych niż europejskie, oczywiście temu, kto nie pracuje, trzeba dawać zasiłki, żeby jadł. Żeby może nie pracował. To pokazuje, że mamy odwrotne zupełnie zasady. Unia narzuca zasady antyeuropejskie. Tak samo jak dobry Rosjanin nienawidził Związku Sowieckiego, tak samo jak dobry Niemiec nienawidził trzeciej Rzeszy, tak samo dobry Europejczyk, ja jestem dobrym Europejczykiem, nienawidzę Unii Europejskiej. Pod okupacją Unii Europejskiej kraje Europy rozwijają się w tempie minus jeden procent. Średnio. Popatrzmy na Niemcy. Patrzmy na Niemcy. Wspaniały kraj. Znakomici inżynierowie. Najlepsi na świecie technicy. Kapitaliści też przecież mają, nie? Thyssen, Messerschmitt, Daimler. Mieli kapitalizm. Krupp.
Mieli robotników, nie mają, ale mieli robotników wykształconych i pracowitych. Pod okupacją Unii Europejskiej ten kraj rozwija się w tempie minus dwa procent. Czyli się zwija. Polska na szczęście nie przyjęła karty praw podstawowych, nie przyjęła euro, więc jeszcze jest plus jeden, jeszcze trzymamy łepek nad powierzchnią. Ale przecież Unia się domaga od nas nieustannie, żebyśmy przyjęli euro i wprowadzili kartę praw podstawowych, to znów będzie minus dwa, tak jak w Niemczech, dlaczego ma być inaczej, nie? To samo będzie. Bezrobocie gigantyczne. Jak może nie być bezrobocia, jak ludziom, którzy pracują, na ludzi, którzy pracują, nakłada się grzywnę zwaną podatkiem dochodowym, a ludziom, którzy nie pracuje, daje się nagrodę w postaci zasiłku. Jak można, proszę Państwa, żyć? Dlaczego ludzie mieli pracować? To mówię dziwne, że ktokolwiek jeszcze pracuje. Jest to absurdalny, chory system. Podatki dochodowe trzeba znieść. Podatek dochodowy wprowadzono w U S A w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Minęło sto lat. Piękna, okrągła rocznica, żeby z tą komunistyczną cholerą, prawda, się jej pozbyć. Państwo wiecie, co by się stało, gdyby znieść podatki dochodowe? Przecież co drugi przedsiębiorca natychmiast zatrudni ludzi na drugą, trzecią zmianę, bo się płaci więcej, nie? Bezrobocie znika jak len w ogień. Wystarczy znieść podatek dochodowy, oczywiście likwidując jeszcze zasiłki dla bezrobotnych, żeby cwaniaków też się pozbyć. Bo są tacy, którzy jak jest zasiłek, to nie będą nic robili, prawda? Bo pewnie coś zawadzą, nie lubią pracować. My mówimy od razu, bo socjaliści mówią, że chcą, żeby wszystkim było dobrze.
Słuchaj, ja nagrywam teraz, na razie, cześć.
A my, prawica, mówimy jasno i otwarcie. U nas ci, którzy pracują, będą mieli dobrze i z każdym tygodniem coraz lepiej.
Stoją, stoją, są trzy takie duże, nie? E, te
Ci, którzy dobrze myślą, będą mieli bardzo dobrze. A ci, którzy dobrze myślą i ciężko pracują, to będą mieli tak. A jeżeli ktoś jest idiota, jeszcze jest leń, to będzie miał bardzo źle. Idiota i leń będzie miał bardzo źle, ale bardzo krótko, bo po trzech dniach z głodu przestanie być leniem i zacznie pracować. Dlatego żeby fizycznie wykończyć, proszę Państwa, wszystkich leniów i bezrobotnych. Nie dając im zasiłku, będą chcieli wziąć się do roboty. Po prostu i zwyczajnie. Socjalizm jest absurdalny w samym założeniu. Ten ustrój nie mógł działać i nie może działać. Jak może działać demokracja? Jak może działać demokracja, czyli ustrój, w którym duch meneli pod krótkim piwem ma dwa głosy, a profesor ma jeden głos?
Jak powiedział Karol Marx, żeby wprowadzić socjalizm, wystarczy wprowadzić demokrację, tak, bo już większość jest na tyle głupia, że sama ten socjalizm oczywiście wprowadzi. I widzimy, co się dzieje na świecie. Co się stało z Ameryką, która była kiedyś wolnym krajem, a rok temu Rada Miasta Nowy Jork, nawiasem mówiąc mniej liczna niż Rada Miasta Zabrze, Rada Miasta Nowy Jork yy, dyskutowała nad problemem, czy nie zakazać używania w knajpach soli. Sól powoduje nadciśnienie i gdyby zakazać soli, to rocznie czterdziestu dziewięciu Nowojorczyków, tak wyliczono, czterdziestu siedmiu Nowojorczyków, mniej by umierało na nadciśnienie. No to jak można zakazać marihuany, to czemu nie można zakazać soli? Jeżeli raz przyjmujemy zasadę, że to nie ja decyduję o swoim dobrze, tylko decyduje za mnie ktoś, no to mój właściciel niewolników za mnie decyduje. To marihuana. Popatrzcie na apteki. Proszę Państwa, sto lat temu, kiedy ludzie byli jeszcze wolni, oni nazwali się nie obywatele, bo obywatel to ten, który musi się obywać bez wszystkiego. Kiedyś byli poddani, a ten poddany mógł sobie w aptece kupić co chciał. Mógł kupić do apteki i kupić sobie arszenik. Pół powieści Agaty Christie, prawda, to jest takie, że babcia idzie do tego apteki, aptekarz daje arszenik, czy arszenik skradnie, prawda, tylko on utruje. Można było dzisiaj, proszę Państwa, idę do apteki, kupuję lekarstwo, wychodzę z apteki, zgubiłem lekarstwo. O, nie mogę do, kupić. Muszę odstawić do, na, na dwa tygodnie do kolejki do lekarza, albo zapłacić prywatnie nową receptę i ten. Proszę Państwa, to jeszcze mało. Ja trzeba być konsekwentny. Przecież człowiek może te lekarza wszystkie zeżreć naraz. Powinno być tak w tym momencie konsekwentnie już, że ja codziennie idę do apteki, pod okiem aptekarza tę pigułkę zażywam pojedynczo. Żeby sobie człowiek krzywdy nie zrobił. Traktuje się za, nas jak debili, jak niewolników, jak bydlęta. Po prostu zwyczajnie, bydle się cieszy, że się wyszczotkuje, wydoi, to chłopak nasypie i tylko jak za mało jest z głowy, to ryczy.
Poprosić, żeby podeszli bliżej, nie?
Czy ja wiem, tak jest dobrze.
A my, proszę Państwa, się godzimy na to, nas się traktuje jak debili.
Jak uważasz?
Jak można się zgodzić z tym, że ja nie mam nic do powiedzenia w sprawie tego, czego się uczy moje dziecko? Nic! Teraz trwa dyskusja, to pan się mnie znowu Zabrzański się pytał, jakie ja mam stanowisko w sprawie y, trzeciolatków w szkołach. No, założyciel naszej partii Stefan Kisielewski mówił, że socjalizm to jest ustrój, w którym bohatersko pokonuje się trudności nieznane w żadnym innym ustroju. Otóż trwała dyskusja, trwała to około sześć lat i się się trzymamy za głowę, się zwariowaliście. Po jednej stronie siedzi pan minister, który lepiej wie, w jakim wieku moje dziecko powinno iść do szkoły, a po drugiej stronie rzekomi obrońcy wolności, którzy lepiej ode mnie wiedzą, że dziecko powinno iść do szkoły w wieku lat siedmiu. A według zasad prawicy o dziecku decydują rodzice i tylko rodzice.
I dzieci, rodzice posyłają dziecko do szkoły w takim wieku, w jakim oni uważają, że akurat do szkoły dojrzało. Jedno dziecko się jest, jest, nadaje w wieku lat pięciu, drugie siedmiu, trzecie ośmiu. To rodzice mają o tym decydować, a nie minister. Przecież to absurd, żeby minister, który nie widział naszego dziecka na oczy, decydował o tym, w jakim wieku ono idzie do szkoły. A ludzie na tym absurdem dyskutują. Tylko dyskutują od lat sześć i siedem. A nikt nie mówi do cholery z tym wszystkim, prawda? Niech o tym decydują rodzice. A nie, to jest niemożliwe. Jest dyskusja, czy w szkole ma być religia, czy nie ma być religii. Prawda? W stroju niewolniczym oczywiście to pan decyduje o tym, czy w szkole jest religia, czy nie. Jak wygra wybory pan Palikot, to religii w szkołach nie będzie, a jak wygra pan Kaczyński, to będą cztery godziny dziennie religii, tak? Ale prosta myśl, że to rodzice mają decydować, czego się uczą dzieci w szkole. Jedni poślą dziecko do szkoły, w której jest religia katolicka, inni protestancka, trzeci żydowska, czwarty prawosławna, a piąty taki, który nie ma żadnej religii, to to nikomu do głowy nie przychodzi, bo to wyrywa naszym panom moment decydowania o nich. Oni chcą być panami. Mamy tylko jeden przywilej, że raz na cztery lata możemy sobie wybrać pana. Ale jesteśmy niewolnikami tak czy owak. Tylko możemy sobie pana wybrać. Te wszystkie lewicowe partie to są partie właścicieli niewolników. A my chcemy, żeby ludzie sami decydowali o sobie, o swoich żonach, o swoich dzieciach, o swoich pieniądzach przede wszystkim, prawda? To ma być. To ma, to ma, to ma być, to jest normalne. Ale ludzie się godzą z tym absurdem. Państwo wiecie, że rodzice hiszpańscy, kiedy jeszcze rządził Hiszpanią ten łajdak Zapatero, rodzice hiszpańscy wyrazili radość, że rząd weźmie się za problem otyłości ich dzieci. Wiecie? Dziecko mi się zapasło i rząd ma się za to wziąć. No jak dzieci są państwowe, a nie należą do rodziców, to niech rząd problem rozwiązuje. Ja nie mogę go rozwiązać, bo jak ja bym zobaczył, że dziecko mi wyżera cukierki, to ja bym dał mu klapa. Ale nie mogę, bo dziecko jest państwowe i ja naruszam tyłek własności państwowej i pójdę do więzienia, nie? No to jak sam nie mogę mu przylać, no to niech rząd teraz ten problem rozwiązuje, ja nie mogę nic zrobić, tak? Dzieci należą do rodziców tylko w jednym momencie, jak, jak zbiją szybę. To wtedy należą do rodziców i trzeba za, za nie zapłacić. A tak dzieci są państwowe, nie, nie, nie należą do rodziców. Wy sobie zdajecie sprawę z okrucieństwa tego systemu? Jak ja byłem w wieku dwudziestu lat, czy szesnastu, czy, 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 czy trzydziestu, rządziła straszna komuna. Ale jeżeli zdarzyło się nieszczęście, Matka była w kuchni, dziecko dwuletnie czy trzyletnie wlazło na parapet, wypadło, zabiło się. Jaka była sytuacja? Wszyscy żałowali matki, zwłaszcza matki, bo to małe dziecko, to matka z nim szczególnie związana. Żałowano rodziców, jaką stratę ponieśli rodzice. Dzisiaj ta matka idzie do więzienia za brak opieki nad państwowym dzieckiem, tak? To jest całkowicie odwrócenie pojęć. Dzieci są państwowe. Nie mamy już dzieci, zabrano nam dzieci. To reżim decyduje, do jakiej szkoły chodzi dziecko, w jakim wieku idzie do szkoły, prawda, jaki jest program tej szkoły. Nawet w prywatnych szkołach program zatwierdzany jest przez Ministerstwo Edukacji Narodowej. To oni szczepią nasze dzieci czym chcą i jak chcą.